Damn it. Damn it.
Cholera!
Damn it. You miscreant.
Ty draniu.
I understand.
Rozumiem.
Yes, Ben!
Spadaj stąd, dupku podatkowy. Dupek podatkowy. Spadaj.
Listen, is there somewhere else we could talk about
Możemy gdzieś spokojnie porozmawiać?
No.
Nie.
<laughs> We're gonna talk about this right here.
Tutaj będziemy rozmawiali.
this? Okay. It says, file that you only paid part of your taxes for last year.
Zapłaciła pani tylko część podatku za miniony rok.
That's right.
Zgadza się.
Looks like only 78%.
Tylko 78%.
Yep.
Tak.
So you did it on purpose?
Zrobiła to pani celowo?
Yep.
Tak.
So you must have been expecting an audit.
Czyli spodziewała się pani kontroli.
I was expecting a fine or a sharp reprimand.
Spodziewałam się kary albo ostrego upomnienia.
A reprimand?
Upomnienia?
This isn't boarding school, Miss Pascal.
To nie szkoła dla trudnych dzieci, panno Pascal.
You stole from the government.
No, I didn't steal from the government.
Okradła pani rząd.
I just didn't pay you entirely.
Nie okradłam rządu, po prostu nie zapłaciłam wszystkiego.
Miss Pascal, you can't just not pay your taxes.
Nie można nie płacić podatków.
Yes, I can.
Można.
You can if you want to get audited.
Jeśli się prosi o kontrolę.
Only if I recognize your right to audit me, Mr.
O ile uznam pańskie prawo do kontroli, panie Crick.
Crick.
Miss Pascal, I'm right here auditing you.
Panno Pascal, ja ją właśnie przeprowadzam.
I now have to go over your past 3 years' return to make sure that's all you haven't paid.
Przejrzę pani rozliczenia 3 lata wstecz. Może jest pani winna więcej.
Actually, no, it's not fine.
W porządku. Albo nie. Nie w porządku.
Listen, I'm a big supporter of fixing potholes and erecting swing sets and building shelters.
Bardzo popieram łatanie dziur w ulicach, stawianie huśtawek dla dzieci i schronisk dla bezdomnych.
I am more than happy to pay those taxes.
Z przyjemnością płacę na to podatki.
I'm just not such a big fan of the percentage that the government uses for national defense, corporate bailouts, and campaign discretionary funds.
Ale nie popieram tego, jak wielki procent moich pieniędzy rząd wydaje na zbrojenia, długi wielkich korporacji i kampanie polityczne.
So I didn't pay those taxes.
Tych podatków nie zapłaciłam.
I think, actually, I sent a letter to that effect with my return.
Chyba wytłumaczyłam to w załączonym liście.
Would it be the letter that begins, Dear Imperialist Swine?
W tym, który zaczyna się od droga imperialistyczna świnio? Tak.